Zbliża się godzina czternasta. Za chwilę spodziewamy się przybycia na stację graniczną Terespol pociągu wiozącego delegację polską z Moskwy.
Na peronie stacji w Terespolu tłumy ludzi. Przeważa młodzież szkolna, granatowe mundury. Jest też orkiestra kolejarzy, która powita, or, powita marszem zbliżający się pociąg. Jest prasa, kronika filmowa. No i oczywiście my, sprawozdawcy Polskiego Radia.
Snujemy tutaj refleksję, że wszystkie domy w Terespolu są dzisiaj wyludnione. Jest to bardzo mała miejscowość, a ludzi na peronie głowa przy głowie.
Tak, bo wszyscy przyszli powitać towarzysza Gomułkę i delegację, która wraca z Moskwy do Warszawy.
Godzina trzynasta czterdzieści pięć. Pociąg wjeżdża na peron stacji Terespol. W oknie wagonu ukazują się towarzysz Gomułka, Zawadzki i Cyrankiewicz. Oczywiście nie możemy się absolutnie dostać do pociągu.
Członkowie delegacji rządowej otrzymują teraz kwiaty. Kwiatów tych jest naprawdę bardzo dużo, bukiet za bukietem.
Teraz wychyla się towarzysz Gomułka. Częstuje dzieci cukierkami. Tak, częstuje dzieci cukierkami.
W imieniu miejscowego społeczeństwa wita towarzysza Gomułkę i delegację przewodniczący Prezydium Miejskiej Rady Narodowej Franciszek Jadwiszczak. Słuchaj, Sławek, musimy się stąd wydobyć, bo zostaniemy zagnieceni.
Punktualnie o godzinie czternastej pociąg opuszcza Terespol, udając się w dalszą drogę do Warszawy.
Spokoju, ja chcę coś powiedzieć do was. Chcecie, towarzysze i obywatele, serdecznie dziękuję wam w imieniu całej delegacji, w imieniu rządu polskiego i kierownictwa partii za to serdeczne i owacyjne przyjęcie, które okazujecie nam, a w naszych osobach i władzy ludowej w Polsce.
Na pewno wszyscy wiecie już o rezultatach naszej wizyty w Moskwie i to, co w prasie zostało podane, wyczerpuje zasadniczo całokształt spraw i odpowiada rzeczywistości. Spełniliśmy, towarzysze i obywatele, nasze zadania. Wypełniliśmy wolę narodu, wolę narodu, która przede wszystkim sprowadzała się do tego, ażeby rząd polski unormował i uregulował stosunki pomiędzy naszym wielkim sąsiadem wschodnich, pomiędzy Polską a Związkiem Radzieckim na zasadach równości, suwerenności i wzajemnej braterskiej przyjaźni. To zadanie zostało przez nas wypełnione. Cicho jeszcze, towarzysz. To nie pozwolicie mi nic mówić. <laughs> Towarzysze i obywatele, w Moskwie, w Moskwie spotkaliśmy się z serdecznym przyjęciem i z pełnym zrozumieniem naszego stanowiska ze strony władz radzieckich, ze strony partii radzieckiej i rządu radzieckiego. Towarzysze radzieccy całkowicie akceptują te zasady, które zostały wysunięte przez nas na ósmym plenum Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej w sprawie oparcia naszych stosunków na zasadach przyjaźni, braterstwa, równości i suwerenności, jak też niemieszania się w wewnętrzne sprawy. Uregulowaliśmy też, towarzysze i obywatele, wszystko to, co w przeszłości było nienormalne w naszych stosunkach handlowych pomiędzy Związkiem Radzieckim a Polską.
Czekajcie. Towarzysze radzieccy, rząd radziecki, kierownictwo partii radzieckiej w pełni przyznali słuszność naszego postulatu. Uwaga. Do widzenia. Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. Do widzenia. Do widzenia, towarzysze. Serdecznie dziękuję. Serdecznie dziękuję. Do widzenia. Do widzenia wam wszystkim, do widzenia. Pracownicy Białych Zakładów Przemysłu Drzewnego witają szczęśliwie wracających kochanych kierowników Polski Ludowej z towarzyszem Gomułką Władysławem na czele i żywią pomyślnego rozwiązania trudności życia całego narodu i klasy robotniczej. Załoga. No to od nich przede wszystkim zależy. <laughs>
Od nich też zależy.
Chwileczkę. No, my mamy stać tutaj tylko trzy minuty, towarzysze i obywatele, więc krótko. Możemy wam powiedzieć, iż wypełniliśmy waszą wolę i nasz obowiązek. W czasie rokowań i pertraktacji w Moskwie, których rezultaty są wam znane z dzisiejszej prasy, osiągnęliśmy wszystkie nasze słuszne postulaty. Związek Radziecki w osobach dzisiejszego kierownictwa partii i rządu zlikwidował zgodnie z naszymi żądaniami wszystkie te nieprawości, które miały miejsce za czasów Stalina. Zlikwidował wszystko i w dziedzinie politycznej, i w dziedzinie gospodarczej. W dziedzinie politycznej, zgodnie z tym, co zostało postawione na ósmym plenum Komitetu Centralnego naszej partii, towarzysze radzieccy uznali, że nasze postawienie sprawy jest słuszne, że Polska winna być w pełni suwerenna, niepodległa, że nikt nie ma prawa wmiesz- mieszać się w nasze sprawy wewnętrzne i oni też nigdy w nasze sprawy wewnętrzne mieszać się nie będą. Następnie, następnie obywatele, Następnie załatwiliśmy wielkie sprawy gospodarcze, to znaczy te pewne nienormalności, jakie miały miejsce w przeszłości w naszych obrotach handlowych w Związku Radzieckim, zwłaszcza, a przede wszystkim jeśli chodzi o węgiel, towarzysze radzieccy uznali słuszność naszych pretensji i uzyskaliśmy zwrot należnych nam sum w postaci tej, że Związek Radziecki zrzekł się wszelkich pretensji, to znaczy yy, zrzekł się naszych długów, które były bardzo duże, gdyż wynoszą przeszło dwa miliardy rubli. Oznacza to, że rząd polski, władza polska, naród polski uzyskały, przeliczając na dolary, bo to to najlepiej ludzie rozumieją, przeszło pół miliarda dolarów. Takie są rezultaty gospodarcze. Ponadto, jak wiecie, uzyskaliśmy wielką pomoc w postaci dostaw zboża na długoletni kredyt. Mam jeden apel w związku z tym, towarzysze obywatele. U nas dostawy zboża idą jak dotychczas źle. Jeśli chcecie, ażeby władza ludowa mogła należycie spełniać swoje zadania i obowiązki wobec narodu, więc korzystając z tej okazji apeluję do was, pomóżcie władzy ludowej, pomóżcie nowemu rządowi, kierownictwu partii, przede wszystkim przez ofiarną, intensywną, produkcyjną pracę w zakładach przemysłowych i w instytucjach, jeśli idzie o robotników i pracowników, a następnie jeśli idzie o chłopów, przede wszystkim wypełnijcie te zobowiązania, które ciążą na was wobec państwa w postaci w pierwszym rzędzie dostaw. My w tej chwili zboża będziemy mieli dosyć dzięki uzyskaniu tej sumy, tej ilości około milion czterysta tysięcy ton na kredyt. No młodzież <laughs> naturalnie w pierwszym rzędzie. Młodzież musi się uczyć. W każdym bądź razie obecnie wszystko od nas zależy. Los kraju, wasz własny los, los mas pracujących zależy wyłącznie od nas. Nikt nam nie będzie przeszkadzać w budowie naszego życia na takich zasadach, jakie my sami sobie nakreślimy. I to jest największym naszym sukcesem To jest rezultatem, między innymi, to jest rezultatem tych zmian, jakie zaszły w ostatnich czasach w naszym kraju. Dziękując wam serdecznie w imieniu całej delegacji, w imieniu władzy ludowej za to gorące i spontaniczne przyjęcie, życzę wam równocześnie, towarzysze i obywatele, sukcesów w naszej wspólnej dalszej pracy. Uważajcie, dzieci.
Kochamy was za to, że jesteście odważni i naprawdę dobrzy Polacy.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję wam. A czy wyście sami przyszli, czy was ktoś organizował? Sami. Dziękuję. Dziękuję. Naród polski. Naród polski będzie żył przez wieczność. Żeby tylko nie było jakiego wypadku. Strasznie jest.
Polskie, kochajmy się.
Strasznie, żeby wypadku jakiegoś nie było. Widzicie, to wszystko tak na pociąg, jakby ktoś wpadł.
Towarzyszu Wiesławie, nikogo nie witano tak sercem jak całą delegację. Żadnego dostojnika państwowego nie witaliśmy w ten sposób, z sercem oddanym i byliśmy z wami w Moskwie i razem wracamy z wami.
My widzimy, my widzimy. Ja już mówić nie mogę. To wy nie pierwsi, dziękuję. A co to bez adresu? Jest adres. To tak na każdej stacji. Ja już ochrypłem, nic mówić nie mogę.
Najważniejsze, że wszystko jest dobrze, załatwione.
Dobrze. Dobrze załatwione, tak jest. Nie możemy mieć teraz żadnych pretensji do Związku Radzieckiego. Wszystkośmy załatwili.
Nie pchajcie się, nie pchajcie się!
Panie premierze, może pan by zechciał nam powiedzieć coś, może o wrażeniach z pobytu w Moskwie?
Jeżeli chodzi o wrażenia z pobytu w Moskwie, to właściwie mieliśmy bardzo mało czasu oglądać to piękne i duże miasto. A jeżeli chodzi o coś, co może, może więcej powiedzieć, aniżeli jakiekolwiek dodatkowe komentarze, coś, co jest najważniejszym rezultatem naszego pobytu w Moskwie, to wydaje się, że tym jest nasza wspólna deklaracja.
obu kierownictw obu naszych partii i obu rządów.
Panie premierze, po powrocie do Warszawy będzie pan miał zapewne masę pracy. Co przede wszystkim pana czeka?
Przede wszystkim ja na, właściwie rzeczywiście nie wiem nawet od czego zacząć, dlatego że tyle mamy teraz i chociażby zaległości z ostatnich dni, a także i tygodni, kiedy musieliśmy zajmować się przede wszystkim sprawami politycznymi, a przecież czeka teraz na rozwiązanie cały szereg zagadnień gospodarczych.
Czy mamy oczekiwać oświadczenia pana premiera w Sejmie?
No, oczekiwać zawsze można. A nie, to nie do radia, to trzeba wyłączyć. Y, y, jeszcze co do tego dzisiaj się naradzimy y, z prezydium Sejmu.
Panie premierze, na zakończenie takie osobiste pytanie. Czy wybiera pan się na przedstawienie Świętej Joanny do Teatru Polskiego?
No, y, chętnie bym się wybrał, dlatego że y, bardzo lubię show. No ale na razie jeszcze chyba przez parę dni nie będę miał czasu, bo będziemy mieć dużo posiedzeń.
Dojeżdżamy do Warszawy, bardzo dziękujemy.
To dojeżdżamy do Warszawy.